Siemano widzowie, jestem Vischi, dzisiaj ze mną jest...
Dzisiaj z nim jest Braturos.
I dzisiaj będziemy nagrywać Pogromcy Mitów. Mamy tutaj przycisk... O. Mit obalony oraz mit potwierdzony. Przygotowaliśmy na dzisiaj aż dwadzieścia cztery mity. Dobra, Bronek, czytaj pierwszy.
Pierwszy mit. Im więcej przedmiotów w skrzyni, tym łódka płynie wolniej. I płyniemy przed siebie.
Trzy, cztery.
Stój. Z sprintem.
Płyniemy tak samo, więc... Mit obalony.
Mit drugi brzmi następująco. Można uderzyć tylko jedną osobę. Więc Warden
Uwaga. Uwaga. Stań, stań jeszcze raz. Uwaga.
mit
Uwaga. Dobra, już koniec.
potwierdzony. Tylko jedną osobę. Trzeci mit brzmi następująco. Żaba, żaba zawsze skoczy na lilę wodną.
Ja w... Nie.
I czy skoczy?
Ja teraz tak. Dobra, widzowie, my już zbudowaliśmy. Postawiamy żabę i uwaga, gdzie skoczy żaba?
Skoczy żaba.
Uwaga.
Uwaga.
Odsuń się, Bronek.
Odsuń się, Bronek.
Daj spektator.
Skoczyła na lilię.
Zawsze. I stój. Za, weź tą żabę. Damy teraz tu lilię, tu usuniemy. I zobaczymy.
Uwaga.
Daj spektatora.
Mam. Dobra.
Na lilię.
Czyli...
Ja chcę kliknąć.
Dobra, dawaj, lecisz.
Mit potwierdzony.
Następny mit.
Trzy. Brzmi następująco. Żaba zawsze... Nie. Tak. Na Wardena nie działa enchant Knockback dwa. Uwaga! Nie działa.
Daj, daj zobaczyć.
Masz.
Uwaga. Jest to Enchant Knockback dwa. Uwaga. Boom. Nie działa.
Nie działa.
A wcześniej było...
Czyli...
Wcześniej było...
Czyli uwaga, uwaga. Mit.
Wardena nie działa. Potwierdzony.
Ale zobaczmy, czy jeszcze na Endermanach. O, mm, działa. Szukamy coś, co działa. Dobra, nieważne.
Dobra.
Następny mit.
Następny mit. To tak. Pigliny zaatakują cię, jeżeli otworzysz skrzynkę w łódce. Idziemy sprawdzić.
Dwa. T.
Nie.
Tak.
Te? Łódka.
Otwórz. Okej. Survival. Otwieram. A. Otwieram i... Atakują mnie.
Mit potwierdzony!
Potwierdzony.
Następny mit.
Używając wiadra na squida, otrzymasz wiadro z atramentem. Squida.
A... Nie.
Co mam zrobić?
Normalnym wiadrem. Czyli zabrać.
Wiadra squida otrzymasz wiadro z atramentem.
No nie, nie działa.
Na pewno już nie działa.
Na pewno, bo nawet w takich rzeczach nie ma.
Surfować po moba. Możesz...
Ale laguje. Mam z dwóch tysięcy F P S-ów mam sto. Więc
Dobra, to tak. Mam łódkę. Stawiam łódkę. Czy
ja próbuję, ja próbuję.
Ja próbuję.
Uwaga, uwaga widzowie.
Uwaga, uwaga widzowie.
I
I
faktycznie działa. Mogę sobie pływać po głowach villagerów, czyli
Nie. Mogę sobie tak jeździć, hop. Czyli to będzie...
mit potwierdzony.
Kolejny mit brzmi: żaba nie otrzymuje obrażeń z wysokości. Sprawdzamy. Biorę obrażeń z wysokości.
Dawaj, jeszcze raz puszczaj.
Leci. Otrzymuje.
Otrzymuję, czyli mit obalony.
Znaczy, nie otrzymuje obrażeń. Więc czad Frost Walker działa na stojaku na zbroję.
Mit.
Dawam stojak.
Uwaga, najpierw... Czekaj, nie! Najpierw czy na mnie działają? Na mnie, uwaga, działają. Buty, jak widać.
Wychodzić nawet na mnie. Pokażę wam. O, działa.
Dobra, ściągnij buty. Następnie postawimy piston. Postawiamy stojak.
Ja.
Dajemy buty z Frostwalkerem. Postawiamy i...
Bierzemy.
Nie działa. A teraz spróbujmy z wędką.
No, masz wędkę. Masz wędkę.
Mam, mam. Uwaga.
No, próbujemy.
Aha, nie mogę.
Do...
Uwaga, trzy, cztery.
No, nie działa.
Następny mit.
Następny mit brzmi: można założyć zbroję na aleja.
Dawaj, możesz, Bronek. Dawaj.
Di- diamont i da...
Uwaga.
Chwila, jeszcze nie. Uwaga, teraz klikam. Dół, góra,
I nic się nie stało.
się nie stało. Teraz.
Jeszcze dla sprawdzenia. Może nie daliśmy tego, co trzeba, więc daję inne. Nie, alej!
Olej!
Alej uciekał.
Dobra, mam nowego.
Uciekł. Ja dam nowego.
Dobra. Dobra, to robimy tak.
A ty daj szkło już.
Wejdź, wejdź do przodu. Kliknij szybko.
Dobra.
Dobra.
Uwaga.
Dawam.
I...
Wkładam. A dobra, już jest.
Dawaj.
I klikam, widzowie. Klik, klik.
Nic się nie... Mit obalony.
Brzmi. Warden odbija się od slimebola.
I odbija się, czyli...
Odbił się. Czyli mi...
Potwierdź.
Woda w liściach anuluje wybuch T N T.
Uwaga. Trzy, cztery.
Go.
Uwaga.
trzy, dwa, jeden. Anuluje!
Czyli mi potwierdź, panie Bronek.
Teraz był y, trzynasty mit teraz jest. Jeszcze jedenaście minut.
Chyba że do piętnastu zrobimy, a następne będą następny odcinek.
Dokładnie tak, czyli kolejne y, zrobimy do czternastu, więc ostatnie dwa mity. Żaba nie może skoczyć wyżej niż frog.
I jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, bo ci nie było słychać.
Żaba nie może skoczyć wyżej, wyżej niż pięć bloków.
Uwaga.
Nie może. No, najpierw spróbujmy cztery. No, wyskoczy.
Czekaj, odsuń się. Odsuń się. Czekaj, musisz chwilę poczekać.
Może, sprawdź, sprawdźmy w ogóle, czy da radę na dwa.
Da radę. Na razie nie chcę skakać, więc chyba... Dawaj. Mit obalony, ja tak myślę. A... O! Na dwa skoczyła.
Skoczy!
Ała! Teraz na cztery, uwaga. Wchodzę do...
Do
No, chodź. Ej, czemu nie mogę wejść do perspektywy żaby?
Lewym, lewym.
O, no faktycznie. Uwaga! Już skoczy żaba na pięć bloków.
To będzie jednak mit obalony.
No, chyba mit obalony. Nie, skoczy obalony na początek.
Klikamy jeszcze.
Uwaga!
Kolejny.
Ostatni mit. Przedostatni mit na dzisiaj, bo ja dałem dodatkowy mit.
Ostatni mit, mit brzmi następująco. Dodatkowy mit brzmi: można przejść przez ścianę używając łódki. Czyli bierzemy y, łódkę, to jest dodatkowy mit oczywiście.
A ja też to spróbuję, no.
Mamy tutaj, wsiadamy, lecimy jak najbardziej i shift. O, przeszłem.
Uwaga, teraz ja.
Teraz
Jak najbardziej i shift. Mit potwierdzony.
czy działa?
A ja mit brzmi tak. Jeżeli zostawicie łapkę oraz subskrypcję, będę miał lepszy dzień. A ten mit jest potwierdzony!
I czy to był... Teraz przechodzimy do żaby. Dalej nie wyskoczyła, więc
Dalej nie wyskoczyła, więc to będzie. Dzięki, że z nami zostaliście do końca. Ja się żegnam, no i cześć!